Witajcie, ja jestem Jax, ze mną jest...
Skorpion i witamy was w kolejnym, w kolejnej serii. <laughs>
Tą serią jest...
Kolejnym
Zagrajmy w Hunted Kuźnia Demona.
Kuźnia Demona.
Czyli The Hunted Demon Forge.
A, jeszcze coś sprawdzę. Poczekaj. Gra, napisy włączone, dobra.
I, jako że...
Ostatnio miałem wyłączone.
Hmm, jako że... Żeby odblokować... E, e,
Grę w sieci LAN musimy przejść prolog.
prolog.
Dlatego właśnie dziś, teraz będziemy grali jako jeden gracz, nie online.
Oczywiście masz w, w menu wyboru jeden gracz.
Mam.
Jako, graj jako Elara albo graj jako Haddock. Czy Caddoc.
I teraz prolog daj, nie?
No i prolog. Więc zaczynamy prolog.
Leave it to me.
Sekcja zero jeden, tak?
Nie wiem.
O, tak. Doświadczony gracz. Lecimy i zaczynajmy. Doświadczony. Chociaż pierwszy raz w to gramy, ale doświadczeni już jesteśmy. <laughs>
Ciężko grać na niedzielnym graczu. Bo gram w poni- bo to jest dzisiaj jest poniedziałek.
Dobra. Jakieś intro. Fajne smoki.
No. Zaczyna się jakiś film.
No. Jakiś film, ja to oglądam.
O, ludzie.
No, Team one, Team two.
Neutralni strażnicy. Zabiją cię, jeśli zabijesz ten kupca. Ale śmiesznie chodzą.
All you desire can be yours.
O!
O.
Czarnowłosa albinoska.
<laughs>
Strasznie biała. Brakuje jej pigmentu. Uuu, wodospady.
Wodospady.
Riches. Comfort.
Luksusy.
Hmm. Słońce.
Mhm. O.
It can all be yours. Come.
Zielone pieniądze.
<laughs>
Hello? Who's there?
Więc... Ciekawy...
Cudowny śmiech.
Gra, jak grasz tą babką, wybrałeś babkę na początku?
Where are you?
No, ale i tak mam faceta.
Hmm. Lipa dosyć. Ciekawy byłem co.
I know what you've lost.
To, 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 to za bar...
Nie, to jest prolog chyba, to jest do celu.
Ba...
I know what you feel in your heart.
Ty. A słuchaj.
What do you want?
Lesbijska scena, całuje się z tą babką. <laughs>
Come to me.
Ej, ten szkielet się ruszał. Już się nie rusza. Tak, idę do ciebie, nie bój się.
Pajęczyny dużo. Dobra, jak mam...
Where are you? Are you still there?
Yes.
Do blisko?
You're so close.
<laughs>
Wow.
Wow.
Znam tego gościa.
To jest Roshan!
Ah!
Co? O!
Dreaming about her again?
Znów panieśni.
It's not funny, Elara. These dreams feel so real.
Elara.
And this one ended in a way I did not like at all.
Hmm, no happy ending this time? What a shame. Caddoc, you keep dreaming about a woman you don't even know.
Powiedziała this time, czyli
It's probably a combination of that barmaid you couldn't keep your eyes off of and a piece of undigested boar meat.
brak szczęśliwego zakończenia tym razem. Hm. Te polskie tłumaczenie.
Well, rotten boar meat would explain the ending.
<laughs>
Let's get some sleep. We need to be at the Fountain of
Missus.
O.
Alicia by morning.
Czytam, co on gada.
O, śpi sobie.
O. Dobra, ładuje się.
Śpi. Sajwuje. Fontanna Liszy.
Fontanna Eliszy.
I tell you,
Prolog.
Oczywiście w, w pierwszym odcinku gramy osobno, no.
Elara, there was something about that dream. It may have been some kind of omen.
No tak.
You're being paranoid.
Więc nie będzie, że ty tą babką, a ja tym gościem, nie?
I'm being cautious.
Ty supportujesz mi.
If something's waiting for us, it's best to be prepared.
No i właśnie, ja będę babką, a ty tym gościem.
You worry too much.
To trzeba zaznaczyć.
And you don't worry enough.
Worrying gets you nothing but wrinkles, old man.
Tak.
Old man?
Myślę, że jakoś się przywykł do grania babkami.
You're twice my age, Elf, and half as mature.
Pograłbym tą babką, ale... Myślę, że się zgłosił na pierwszego.
Hmm, and ten times prettier.
No.
There, the entrance to the fountain is just across that bridge.
Z Lorda, no co?
So it is.
Ogólnie...
What do you say we go make a fortune, girl?
Fajnie się gra babkami.
No właśnie.
Przyzwyczaiłem, przyzwyczaiłem się z Tomb Raidera, że fajnie się gra.
The wizard who hired us said this job was a cakewalk.
No, bardzo fajnie.
Co być tym?
Teraz z babką gramy właśnie.
I nie ma opcji, żeby zmienić.
There, did you see that?
I saw something.
Keep your bow up. I don't like this.
Podoba mi się to.
Elara, get up.
Ale system strzelania tu jest...
Ułatwiony.
Looks like somebody lost some arrows. Better pick 'em up.
Strasznie.
No jest trochę ułatwiony.
Trochę.
Trochę. Tylko trochę. Dobra, ja wiem co tu robić.
There are rattling crawlers.
Big ones.
<clears throat> Chodź tu.
Hungry too.
Ojej.
You're not helping, Elara. You know how I feel about bugs.
Ale nie podoba mi się tu bieganie, muszę zmienić przyciski.
Tak, rozumiem przyzwyczajenie.
I hate the ratlings.
They're just bugs, Caddoc.
Tylko robalek.
And I don't like bugs. Looks like someone helped us out by knocking over this tree.
O, boisz się robali. Boisz się robali. O nie.
Wielkie i na dodatek głodne.
Duchowy przewodnik.
Use your sword, Elara.
<laughs>
You can't shoot a path through overgrowth.
Ups.
Trzeba ściąć trawę.
Dobra.
Dawaj.
Nienawidzę pełzaków.
I see something.
Pełzacze to są. Mm. Powinni się nazywać pełzacze. Wyglądają jak te tak z Gothica.
Come, keep 'em at bay.
Prawie. Czy nie, nie wyglądają inaczej, ale... Dziwnie się to nazywa.
Tam
Ale dźwięk mają
That
musimy iść.
podobny strasznie.
wasn't so bad now, was it?
Tam musimy iść.
I'll let you know. My skin stops crawling.
Dobrze, ale kamera tu tak się zmienia dziwnie.
In the meantime.
No ale przywykniesz.
O, to już wiem o co chodzi.
Hmm.
A ja.
All the mana water our client could ask.
Znowu muszę przyciski zmieniać.
Mnóstwo mano wody dla naszego klienta. Mana woda.
Burning blood of the goddess.
Jak klikasz Control i Shift, to ci się zmieniają przyciski.
Elara, look here. I know that door.
I zamiast Z jest Y i nieraz nie mogę włączyć tego przewodnika duchowego.
I saw it in my dream. It's an omen, Elara. We have to see what's in there.
I się zastanawiam, o co chodzi.
You know me. I'm always happy to open strange doors with screaming faces carved above them.
Looks heavy.
Zawsze otwieram drzwi z tym, z, z wiszącymi twa twarzami.
Give me a hand opening it. Get over here and help me, Elara, before more crawlers show up.
<laughs> Fajnie, nie?
No.
Elara, over here.
Zamknęły nam się drzwi.
Tam pindolisz, gościu.
I think we can squeeze through. Stay sharp, girl. No telling what's down here.
Your dream promised riches.
It also promised a demon.
Dobra. Mnóstwo manowody.
Don't tell me you're afraid of demons as well as bugs.
Dopiero tam jesteś?
Manowoda.
I'm not afraid of
O matko. Ja dawno tą wodę
No.
bugs, just
wziąłem.
Wiem, ale ja długo się biłem z nimi, bo, bo strzelałem z łuku.
concerned by... Hmm. A man could be tired.
A ja biłem z, z miecza.
No wiem, z miecza.
You can retire.
Przywykłem z tego.
No, you can't.
Jestem bardziej szturmowcem niż tym. <laughs> W tym grze nazwać to ten.
Caddoc, that strange stone.
Nie wiem.
Yes, and stranger yet, it's the stone from my dream.
Bierzemy go.
Interesting.
Lubię, jak używa się shifta, nie? Taka fajna ten, fajna animacja tego jest uderzenia.
No.
Że szkoda, że to, to tylko tyle.
What is that?
At last our paths have crossed, warrior.
You?
Widzisz, nawet brakuje jej pigmentu w oczach i ma białe.
My name is Sarah, and those visions are a foretelling of the riches and
<laughs>
Kurde, jakie...
power I can provide you.
Jestem ciekawy, czy ma też białą krew.
Told you, Elara, it was much more than just a dream.
Hmm, chyba nie.
Wait, this is your dream girl?
I'd say she looks promising.
Let us start with a fee.
Raczej nie, jak to w grach.
What do you need?
Besides a little sum.
To wszystko ma albo czerwoną krew, albo zieloną.
There's no need for your snide nature, Huntress, for what I require is quite simple.
Mm. Akurat to nie jest.
All I ask is for you to pick up the Deathstone before me.
Nie jest prawda? A widziałeś w jakiejś grze białą krew?
No nie.
Pick it up.
<laughs>
Białe właśnie nie widziałem, ale fioletową na przykład widziałem.
A death.
The stone goes far beyond such little nonsense.
A, fioletowa.
It has many powers.
Ja widziałem zieloną.
It allows me to channel the energy of certain crystals into its bearers.
O, ta babka.
Collect these crystals and present them to me, and I can grant you powers beyond your wildest dreams.
Okej. Zrobię tak.
And where do we find these crystals?
They lie scattered throughout the realm, their capabilities forgotten to all but a few, so pick it up.
But it's a death stone next to a dead body.
Oh, you must trust me. Time is not eternal, and I need your aid. I am bound to the Death Stone, an artifact that stands between the living and the...
Ona jest chyba złym charakterem.
Elara, no!
Pewnie tak.
A, obudziliśmy jakiegoś demona. Super.
Oczywiście.
He. Mam takie wrażenie, że smok się wkurzył. A nie, to jakiś gościu, który poluje na smoki. Zaprzyjaźmy się z nim. O!
Ja bym wolał zaprzyjaźnić się ze smokami.
O nie! Co się stało?
What was that?
That was you not listening to me.
He knows. He knows you have bonded with the stone. He is coming for you.
Chyba musimy uciec. Chyba. Coś nie...
You heard her. Run!
Po co? No najlepsze, zaciskam shift do bie- szybkiego biegania.
Go, go, go!
I ten, i, i nagle ona mi nie biegnie.
Well, perhaps you're right.
I was right in the Quill Caverns, too.
Oh yeah.
Kiedy to piorun ożywia szkielety? To magiczny piorun. Ha, i tu, tu cię mam.
Be it to every god breathing, Elara, this is your fault.
Help us in here.
On idzie po nas.
Niech idzie. Ko się by bał. Jeszcze jakaś świerka regenerująca jest. A ja chciałem grać z tym gościem teraz, a nie mogę.
Nie możesz.
Nie możesz wejść!
Później sobie pograsz.
Cały drugi odcinek nim będę grał, więc...
No właśnie. <laughs>
Where are you, Caddoc?
A ja już nie będę miał okazji pograć. Po tym odcinku nie będę miał okazji nim pograć.
Poległem.
Bum, bum, bum.
If you wait much longer, I'm worm.
Poległem. Przedostatni punkt kontrolny. O matko. Fail!
No co?
W prologu. Gościu mi zginął i nagle mnie trzy szkielety uderzyły raz. Jednocześnie. No dobrze, że nie jestem ten... Może ten, wyrównałem się ten. No, że będę strzelał z łuku jednak. Tą babką. Bo ona jest sapierowa, wiesz. Dużo zręczności, mało siły.
No właśnie.
Perhaps you're right.
I was right in the Quill Caverns, too.
O tego głupia, nie?
Dobra.
Musiała wziąć ten kamień śmierci.
U, ale siła z siebie, u.
Kamień... Kamień... Kamień śmierci powinien być zły, nie?
No.
Mi się kojarzy ze złymi rzeczami. Na przykład, że tym, że umieram, jak sobie go biorę. O, tak mi się kojarzy. A gość... O, coś tu jest. Lol.
Toporem rzuciłem. Skąd oni we mnie strzelają?
Strasznie jeszcze szybko łukiem łuczę. Muchacho. Wow. Ja odwróciłem uwagę tego szkieleta, a on...
Dobra, to da się przyzwyczaić do tego, okej.
Nosisz... Nosisz się na biodrze.
Z. Tam mamy iść, no dobrze mówię. Aha, pamiętam już.
Idioto. Najlepsze jest to, że mogę uleczać na odległość, nie?
Yy, tak, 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 tak. Nie tak? Tak. Tak, dobrze mówię.
To on tankuje?
O, i zmiana postaci.
You have done well so far, but only against the weakest of powers that seek to keep you from leaving the stone. Heed my warning when I say you will fall to the
A ty też masz już ten topór? Taki lodowy?
Nie!
stronger forces.
Przecież jestem w plecy.
Escape while you're able and meet me outside Dyved.
Nie masz go?
Nie. Jestem w plecy, dopiero pokonałem tych podstawowych potworów. Z.
Wiesz, no bo nie przechodziłem tej gry nigdy.
Ja wiem. Ja też nie.
No. Zmiana postaci, dopiero jestem przy zmianie. I teraz stanę się tym.
Ja też. Teraz ten. Napierdalać trzeba spację.
I've got your back.
Uuu. Przynajmniej ja mam takie odczucie, bo słaby taki.
I teraz dopiero dalej tam jest kawałek topór.
No.
Więc musieliśmy przejść prolog, bo musieliśmy wytestować rano, no.
No właśnie.
Inaczej by było co innego, jakbyśmy nie musieli, nie? Bywa czasami, panowie, bywa. Wow! Są rzeczy do rozwalania w tej grze. Jak ja kocham rzeczy do rozwalania.
Jak się jasno zrobiło, co to?
U mnie jakieś dziwnie z, teraz grafika u mnie trochę wygląda, mam takie mam wrażenie. O no, coś zapomniałem. O. Gdzie masz jakiś kamień? To już wziąłem, to już wziąłem. Wow!
Potężnym toporem w dłoni.
Lol.
Tak.
Jak rozwalasz takie nie, niebieskie ten, kryształy na tym, na...
Ej, może być?
Na ten, na... Na ścianach to one tak jakby się rozplaskują, tak.
Uhu.
I, i ścieka z nich taki ten glut. Ciekawe, nie? Żeby shit. Dodatkowa furia.
No.
No nie, ja chcę wyjść, tak?
More skeletons?
Puść! Mm, irytują mnie te, ten.
Don't these poor souls know they're dead?
I guess it's up to us to remind them.
Poszatkowany. Cholero ty. Giń.
Irytują mnie dodatkowo.
Ła.
Jak są wskazówki.
Wielka życia. Doskonale. Yeah.
Ha!
Prawie jesteśmy przy końcu. Nie ma co się martwić.
Nie musisz mówić, że jest prolog jest krótki. Noob.
Ale prologi szczególnie są krótkie.
To tylko ma... Jakby taki samouczek, można powiedzieć.
No właśnie.
Chodzimy dalej. O! Stojaki na broń.
Gdzie idziemy?
Niszcz. Niszcz stojaki, by zdobywać wesołą broń.
Z. Tam mamy iść, dobra.
Uuu.
On dycha jak biega.
Co ma, nie oddychać? <laughs> Może, może tylko jednocześnie bieg biegać albo oddychać.
<laughs>
Dlatego zatrzymuję się, żeby oddychać. Nie no.
Tak ludzie, co, <laughs> co nie mogą chodzić jednocześnie i rzuć gumę.
Tam mam iść. No i jakim cudem? Mnie to zas- zastanawia zawsze.
Zgubiłem się. Aha, Z. Aha! Po co komu minimapa, jak ma się ducha stróża?
Kurde. Nie móc chodzić i jeść gumy jednocześnie.
Come on.
Kurde.
I say whatever's in there is thinking the same thing.
Rzuć gumy, o. Dobra.
O, coś ciekawego, ciekawego, coś się tam czai. O! Myślę, że grzyby. Albo kwiatki.
<laughs>
Nie pytajcie.
Grzyby.
O. Co? Topór.
To i tak chyba wyjdzie...
Aha, kto chce to topór Delane ująć chce, niech rozpoli wpierw płomień.
O.
Ale to bez sensu brzmi. Użyj koksownika, aby podpalić.
A widzisz, tego ja... Ja to chyba pominąłem. <clears throat>
Tam jest taka tam tabliczka na ścianie.
Tą tabliczkę, ja ją pominąłem chyba.
Consider it done. That had better be your sword hilt bumping me there.
No cholera jasna.
Ło. Dobra. Lecimy.
No dawaj, panienko.
No jak on bije z broni, to czuć to. Takie... To czuć. Jak ona z łuku wali, to tego...
You?
Tak... Tak lekko ona z tego łuku wali.
No, podpaliły.
Consider it done.
O, nagle się z, z wody wypłynęły. Pojawili się znikąd kamienie. W tej grze jest magia.
That must be why I keep you around.
Ja ci to mówię.
O! A! Strzelaj w nich!
No wiesz.
Tylko.
Ja będę mnie to pieprzał z tego, z zamrażającego tego.
A, odsłoniłem się.
Tam idziemy. To jest coś takiego jak w tym. W Neverwinterze.
Ona rzuca na niego fiolkę.
No rzuca healujące.
Kurde.
No.
No to już... To nie był topór, tylko fiolka. <laughs>
I'll cover you while you feed them your
Tylko. Ahaha! Ale mocne uderzenie.
Cut to pieces.
Poszatkowany. Gdzie moją koleżankę bijesz? Puklerz pięćdziesiąt. O, wezmę sobie ten.
I feel safer already.
Dobra.
No tarcza, od razu czuję się bezpieczniej. <laughs> A ty myślisz, czujesz się bezpieczniej?
No. <laughs>
Czy to zmieniłeś sobie ten? Na gościa?
More of the Walking Dead.
No.
A musiałeś?
Trzeba nawet.
Czy nie ma dalszej części gry, ja zgadnę.
No. Oho!
Kiedy się czar wyładuje?
Why are all these
Ła, i spadliśmy w dół.
Czemu te drzwi są tak cholernie ciężkie? Nawet ta elfka ma jakąś siłę. O. Znowu ona.
I'm afraid the danger that lies ahead is graver than I had foreseen.
Kusza jest zajebista.
However, I can grant you the gift of the dragon's breath. An energy force of tremendous power.
Ale nie podoba mi się.
Without the proper crystals, the power will only be temporary, I'm afraid.
Hoja! Hoja! Hoja!
But it may aid you in surviving the ancient battleground that lies
Działa. Ale magię! Nie mogę z magii korzystać.
Q. Q. Z, dajesz najpierw y, y, ten, no, prawy przycisk myszy i potem dopiero z lewego strzelasz.
Aha.
O.
No on mi sam zmienia na tą topór.
Czy nie, w sumie też z Q można strzelać.
Hunted and dead. Marvelous.
You worry?
Uuu. Dobra.
Co z tego, jeśli ten przetrwacie na, na nadchodzącym polu bitwy, nagle spadamy na dół i nie, mu, nie musimy wykorzystywać tej magii.
All possible to take the stairs next time.
What is
No właśnie.
To trochę bez sensu, nie?
I know it's been a while since we've bathed, but it can't be us.
Odrobinę.
Można strzelać z tego Q, nie?
Aha.
Też. Ale fajne to jest dosyć. Bo ten napieprzasz się taki, taki, taki łańcuch piorunów robi się.
No. No właśnie.
Dam ci ta magię. Będę inwestował w magię, jak będę mógł.
Mhm.
Bo tak rozwalałem ich wtedy ten, z miecza. Bo magię ten miałem w dupie, teraz z magii to zrobić chciałem. A co, ona nie ma magii?
Nie.
Słaba jest. Usunie to czar.
Chyba nie. A może ma? Nie wiem, zobaczymy w grze ogólnie, nie?
A mam, mam dalej ten. Lodowy ten.
Yeah. Ależ.
A którym przyciskiem się daje ten? Może to elfka, dlatego nie ma magii. Czy w sumie elfowie byli magami też. To się nie, nie może zgadzać.
To nie będę.
Chcę z kimś zmierzyć, bo mam ten, jeszcze lodowy ten. O lol, to już jest koniec. To już jest koniec, myślę, to już jest koniec.
That's not good.
I agree.
Wiem, ja już mam prawie koniec.
You agree.
Nie wiem, jak ja poszedłem gdzieś w bok. I wtedy miałem...
Aj.
Jak to się stało, że... Ja poszedłem gdzieś tam w bok wtedy. I miałem...
Spacja, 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 spacja.
I miałem ten... Pochodnie i ten.
Caddoc, that wall. It looks weak.
Ach, więc, pchaj, mocniej.
We can find a way to break through it.
<laughs> Nie.
Take a shot at that.
Maybe we should get out of here soon.
Epickość.
Chyba powinniśmy się wynieść stąd, Caddoc!
Caddoc, I don't suppose that's the
Mamy dwadzieścia pięć minut.
Spacja, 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 spacja. Co?
Mamy dwadzieścia pięć minut odcinka.
A jeszcze nie skończyłem!
Gdzieś tak.
Co mi? No nie, nie rozpraszaj mnie, bo nie rozwalę tej ściany i nie ucieknę i zniszczy mnie demon! Jaką potężną moc wysłał we mnie!
Hurry, girl!
Wow.
Ale twarz to ma taką demoniczną. Oh yeah.
Open your eyes, Caddoc. Your dream girl nearly got us killed.
Nie lada z was bohaterowie.
You're jumping to conclusions,
<laughs>
Czekaj.
girl. Well, there must be a very simple explanation.
To jest ja. Dopiero gadam z tą.
Besides, I'd like to at least hear her out. It's not like we've any other promise of paying work at hand.
Z tą babką. O, dopiero się pojawiła.
Look!
Oh, well done. I am impressed. You have proven yourself to be quite heroic.
We're not heroes.
Heroes or not, you have earned the power I promised you.
Człowiekowi?
Hand me the crystals.
First things first, Seraphine.
Przecież ona jest elfką, a on jest człowiekiem.
My part trust issue.
Serafina, no właśnie!
You told us to pick up that Death Stone, and when we did, all hell broke loose.
To jest Serafina. W Sakrycie też takie były.
This is not about trust.
Aha.
Tylko że one miały białe oczy, no i trochę lepiej wyglądały, bo nosiły skrzydła jeszcze.
It is about listening to what I say. I told you to pick up the Death Stone, not the...
A to taka trochę, wiesz...
How should I say? Non-human one.
Jakaś tam gota albo coś w tym stylu.
However, the damage is done, and we will have to make the best of it.
Na czarno.
Now, please, hand me the crystals.
I tu w sumie chyba zakończymy. Ha, no mogę sobie jeszcze kupić ten, coś za kryształy. Coś zrobię takiego, nie?
No. Ja już zrobiłem to.
Wiatr gniewu ponosi ziemię. Pierwotny gniew.
Jakiś słaby mam ten moce w ogóle.
Lord Burmistrz.
Przełącz na magię bitewną. Smoczy oddech, pieczęć bólu, ognie piekielne. A. Podwierć. Będę magikiem.
You must admit, that's amazing.
As is the price, I wager.
A wager you would lose, Huntress. You see, I am the daughter of the Lord Mayor of Dyford below you. All I ask is you seek out my father and speak with him. Dyford is in need of your skills, and my father will pay you well for your efforts.
That's it? Find your father and talk to him?
Yes.
And the one you spoke of before, the one who tried to stop our taking this town.
To jego oj jej ojciec jest też Serafinem?
He has lost you for now. And should
Tak.
Dziwnie musi wyglądać.
he find you again, well, with my power, you will find yourselves better suited to stand against him.
Burmistrzem i tym. Lordem.
All right, we'll talk to your father then.
Czyli puściła się jakaś serafinka z ludziem i dlatego jest ten.
Thank you. Though when you speak to him, I ask you, do not mention our encounter or my troubles.
Ona. I ona tak dziwnie wygląda.
Why not?
My poor father has enough to
Taka jest moja teza.
Wolę wrócić do głównego menu.
worry about with this town crumbling around him.
No i chyba skończymy tutaj
As you wish.
Ten
odcinek.
Will not mention you.
odcinek.
Czy...
Tak.
Ale jeszcze nie w tej chwili, bo jeszcze rozmawiam z, z tą babką.
Then I will see you both below.
No to rozmawiam.
W takim razie zobaczenia na dole.
<laughs>
Well then, on to Dyfed.
Więc ruszajmy do Dyfed.
Fine, but mark my words. Your little dream girl is going to become a huge nightmare.
Dziewczyna z twoich snów stanie się dużym koszmarem.
Uuu.
No i tutaj w sumie zakończymy odcinek.
Ładnie.
Komentowali dla państwa.
Skorpion.
I Jax, na razie.
I cześć.